Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób promować post na Facebooku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc początkowo, jeśli chcemy promować post, musimy oczywiście posiadać stronę na Facebooku. Jeśli jeszcze nie macie strony, to Wam tylko pokażę tak na szybko, jak możecie ją założyć. A więc w prawym górnym rogu ekranu wybieracie plus, no i w tej opcji wybieracie zakładkę strona. Wtedy po lewej stronie wpisujemy wszystkie dane odnośnie strony, no i oczywiście wybieramy utwórz stronę. Tak więc tak na szybko w taki sposób tworzy się stronę. Także teraz wejdźmy na moją stronę, aby pokazać Wam, jak promować dany post. Jak widzicie, przy każdym poście na stronie widnieje opcja promuj post. Teraz tylko akceptujemy regulamin i możemy rozpocząć promowanie naszego postu. Początkowo po lewej stronie mamy informację i zapytanie, jakich wyników oczekujemy od tej strony. Domyślnie jest to rezultat automatyczny, ale obok mamy przycisk zmień. Także jeśli nam zależy na pozyskiwaniu klientów albo samych wejść na stronę, to taką informację oczywiście możemy w tym przypadku tutaj wybrać. Następnie poniżej możemy ustawić przycisk, który pojawi nam się obok naszej strony. Jak widzicie, po zmianie przycisku na na przykład więcej informacji, to na reklamie po prawej stronie będzie widniał właśnie taki przycisk, który właśnie ustawiliśmy. Ok, poniżej możemy wybrać grupę odbiorców. W tym miejscu możemy ustawić, czy nasz post reklamować ma się tylko u panów, czy u kobiet. Wybierzemy też grupę wiekową, która nas interesuje, czy mają być to osoby dojrzałe, czy młodsze. Ustalimy tym samym również zainteresowania, które nas interesują. Jeśli na przykład prowadzimy portal o elektronice, to w zainteresowaniach możemy wpisać na przykład elektronika. Jeśli natomiast prowadzimy jakiś portal o grach, no to mogą być to oczywiście przykładowo gry komputerowe. Poniżej możemy ustalić czas i budżet naszej promocji. Czym czas jest dłuższy, tym statystycznie mamy większe szanse otrzymać większy zasięg. Jak widzicie, u mnie przy budżecie 30 zł, który przeznaczamy na 5 dni, zasięg to w tym przypadku od 900 osób do 2000, no prawie 3000 osób dziennie. Niemniej jednak, gdybyśmy chcieli skrócić to wszystko do jednego dnia, aby osiągnąć efekt podobny, pewnie musielibyśmy wydać dwa razy więcej pieniędzy niż początkowo na to przeznaczamy, bo po prostu zasięg byłby znacznie mniejszy. Na samym dole mamy już tylko możliwość wybrania opcji płatności, a mamy takie opcje płatności jak PayPal, karta czy na przykład PayU. Ja zakładam, że wezmę powiedzmy PayU. W tym momencie wybieramy kwotę, którą chcemy doładować i dokonujemy płatności na nasze konto. Gdy to zrobimy, to na stronie wybieramy opcję Promuj post i czekamy na efekty. Istotne jest, aby pamiętać, że zasięg to nie wejścia w nasz post. W tym przypadku wystarczy, że ktoś powiedzmy zeskroluje naszą reklamę na Facebooku i minie tą reklamę i to już jest traktowane jako potencjalny zasięg, więc w rzeczywistości ilość wejść może być znacznie niższa. Tak więc jeśli film dla Ciebie przydatny i już wiesz, w jaki sposób promować post na Facebooku, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli masz powyżej 13 lat i chcesz założyć darmowe konto, w tym przypadku w mBanku i mieć powiedzmy 100 zł w ramach promocji, którą otrzymuje się założenie konta specjalnego linku, który masz w opisie tego filmu i potem te 100 zł przeznaczyć powiedzmy na reklamę na Facebooku, to w opisie tego filmu jest właśnie film z instrukcją, jak to zrobić. Miłego dnia, cześć!